Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A cztery T M K. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego kwietnia.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemaneczko, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku z CaseHuga, na którym będziemy próbować robić sobie koskę ze skrzyneczki Hot Ice. Będzie to ciekawa sprawa z tego względu, że jest aktualnie nowa skrzyneczka z kosą, więc jest łatwiej tą koskę zrobić niż wcześniej. Więc wiele poprzednich odcinków, które nam się nie udały, mogły być jak najbardziej udane po tej aktualizacji, która ostatnio była na CaseHugu, gdzie wpadło parę tych nowych skrzyneczek, ten nowy tryb z możliwością farmienia właśnie różnych skinów i kosek. Okej, to wygląda dobrze, te otwarcie jak najbardziej. Pamiętajcie oczywiście o najlepszym kodzie na całej stronie, jest to kod Wowka, wpisujecie sobie, dostajecie dziesięć procent więcej przy doładowaniu, darmowe skrzyneczki, giveawaya, znaczy tam giveaway zależnie od kwoty i gratisy ode mnie przy wpłacie są jak najbardziej tutaj możliwe do zgarnięcia, między innymi trzy koski, więc my lecimy, słuchajcie sobie dalej, zobaczymy, co tam w tym Hot Ice'ie natrafiamy. Jak widzicie, są Marble Fade, które jak najbardziej tutaj niektórym wypadały, więc może i my trafimy sobie. Tutaj możecie sobie zobaczyć skiny dostępne w samej skrzyneczce, więc jego, jest tego naprawdę sporo, no ale dla tych ciekawych, no to wiadomo, zaczyn, od koronki się zaczyna, czyli praktycznie trzy rządki oprócz tego M T M czwóreczki. No i co? Klikamy sobie kolejne i sprawdzamy, co tym razem CaseHug nam da. Daje nam jednego fajnego skina na pięć, więc to już to, to zbyt dobry wynik nie jest, no ale idziemy dalej. Może będzie, będzie tym razem, nie. Na razie słuchajcie, mimo to, że te skiny z monetami są jak najbardziej spoko, są to bardzo dobre skiny, na które nie powinniśmy narzekać, no ale jednak coś z tych rzadkich, rzadkich by się przydało. No i mamy jeden, no pięknie, na samym środeczku, więc tutaj ślicznie by wyglądała na pewno koska. Nie jest to koska, jest to Gail, ale bardzo dobry. Jak oczywiście na skrzyneczkę za cztery złote. No ale ta koska, która była chwileczkę wcześniej, no jak najbardziej byłaby lepsza. No i co, czekamy na kolejną koronę. Myślę, że to nie była pierwsza i ostatnia, tylko coś jeszcze powinno się jednak pojawić, no bo troszeczkę tych skrzynek otwieramy, nie ma co się oszukiwać. Dosyć sporej ilości, nawet można powiedzieć. Była korona, wypadają monety. Lepsze monety niż nic, bez żadnych monet, bez żadnych koronek i dwa razy teraz mamy monety. Ok, jak najbardziej ok.
Spoko otwarcie to było. Co teraz? Co teraz, CaseHug? Może? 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 No ja nic nie podpuszczam, no ale jednak korony to chyba mi teraz nie rzucisz, co? A może jednak rzuciłbyś? E, tutaj korona ostatnie sto złotych nam zostaje. E, na trafienie czegoś dobrego. W ogóle jestem mega ciekawy tych skinów, które teraz potrafiałem. Jak to się wszystko będzie prezentowało, e, jak tego się po prostu pozbędziemy, ale tak coś czuję, mm, że takiego jeszcze jednego dobrego trafu potrzebujemy, żeby to jakoś naprawdę dobrze wyglądało. E, teraz myślę, że to jest coś w okolicach tego, nawet będzie brakować, będzie brakować do tego, co mieliśmy. E, I jest, słuchajcie, doczekałem się korony numer dwa. Mm, czy będzie lepsza? Dobra, czekajcie, to będzie lepsze, to będzie lepsze, nie, dobra, gorsze, gorsze. Ten M cztery jest gorszy od tego Gaila, którego trafiłem. Słuchaj, CaseHug, jak ja mówiłem o rzadkim przedmiocie, to mi coś chodziło z pierwszej linijki. A nie, kurde, te <laughs> najsłabsze mi. Chyba najsłabsze, no nie? Tak naprawdę tak. Nie no, jest w sumie jeszcze czwórka, która wygląda gorzej. No tutaj, no tak naprawdę to widzicie, startujemy tak, no ta, ta, ta linijka jest najważniejsza. No ta linijka jest najważniejsza, żeby coś z niej utrafić po prostu przy takich skrzyneczkach. Klikamy jeden z ostatnich, o poczwórnych, po, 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 po pięć otwarć. E, Okej, dobra, trafiamy coś z monetami. Zostaje nam tak naprawdę na trzy hot ice'y, więc otwieramy te trzy hot ice'y, sprawdzamy, co tym razem z hot ice'a nam leci. No i moi drodzy, trafiamy bardzo słabe skiny, które dają nam możliwość otwarcia jeszcze jednego hot ice'a, więc w pojedynczym ładnie by wyglądało na pewno. No dobra, to też jest ok skin, to też jest jak najbardziej ok skinek. W sumie od razu się go pozbędziemy. Idziemy zobaczyć, co tam ciekawego wyszło w ogóle z tych hot ice'ów. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku też będziemy otwierać sobie daily case'y, bo jeszcze nie otwierałem, więc zobaczymy, co tam daily case nam zarzuci, ale to później. Dobra, już widzimy tą naklejkę naszej Music Kita, na którym po prostu e, kończą się dzisiaj po prostu zdobyte skiny i powiem wam, że to jakoś mega, mega super nie wygląda w
Żeby wygrać PaySafe Carda, napisz swoją ulubioną markę samochodów i liczbę od siedmiu do jedenastu.
stosunku do tego, co mieliśmy na starcie, ale wszystko da się naprawić przez otwieranie skrzyneczek, przez robienie case battle'ków. Wszystko da radę naprawić, więc my sobie jeszcze wbijemy może w pojedyncze skrzyneczki i w tych pojedynczych skrzyneczkach otworzymy sobie... Kurde, co by tutaj chętnie się otworzyło? No farmy są super, no nie? Mm. Tak, solo, dobra. Tak przez chwilę tak na, zastanawiałem się, czy nie zrobić sobie ee, bitwy, bitwy, bitwy właśnie, ale bitwy na farmowe skrzyneczki raczej nie chcę, e, szczególnie w tym budżecie. Dobra, wyłączmy sobie to, idziemy sobie w tą kategorię, bo mnie interesuje oczywiście skrzyneczka, gdzie są dostępne koski, no bo to jednak jest cel naszego odcinka, to jest jednak skrzynia, z której zdobyłem dwie koski, mając dwa razy większy budżet niż teraz, więc kurde, może teraz pojedyncza koska.
Nie wiem, klikniemy tak z trzy skrzyneczki maksymalnie, myślę. Więcej nie chcę, bo skrzyneczka nie jest prosta, to trzeba przyznać. Tak jak otwieraliśmy te z glowsami i gamma dopplerami, to niestety nic nie trafiliśmy kompletnie ciekawego. Więc tutaj jak najbardziej trzy sobie spróbuję, jeśli nie pójdzie... Kurde, myślałem, że jak jest Royal, no to musi to wypaść, ale nie, dobra, Royal normalnie też sobie przelatuje. Okej, taktyka z mm, farmowymi skrzyneczkami nie wypaliła, y, więc idziemy sobie przyjrzeć się czemuś innemu, czemuś, co będzie tutaj chętne na... Czy, tak, czekajcie, tak naprawdę losowe skrzyneczki, yy, tylko kurde, to jest właśnie zbyt mocne na te losowe skrzyneczki. Yy, wybierzemy sobie może, kurde, Nitro V dwójeczka, może by się zrobiło, co? Tak ty, dziewięćdziesiąt sześć złotych, cztery, pięć skrzyneczek Nitra, jeden na jeden, jeden na jeden, yy, skrzyneczki Nitra V dwa, więc skrzynie, które już otwieraliśmy naprawdę niejednokrotnie, wiadomo co tam mniej więcej można się spodziewać. Jeśli będzie złoty przedmiot, to czegoś oczywiście kozackiego, w sumie to standard, ale skrzynia ma swoje momenty, nie można powiedzieć, chociaż liczę, że te momenty też się pojawią w tej bitwie, bo tą kostkę przydałoby się zdobyć nitro, wiesz? Bardzo marzę o kostce, o zdobyciu jej, takiej ślicznej, pięknej kosy, albo przynajmniej otworzyć skrzyneczkę i to raczej nie, nie będzie wystarczające, niestety nie będzie wystarczające. No i ze skrzyneczką nitra nam dobrze nie poszło, mamy te dziewięćdziesiąt jeden złotych. Z dziewięćdziesięciu jeden złotych byśmy zrobili sobie, wam powiem, eventowe, nie, może nie eventowe, weźmy sobie w sumie od ceny skrzyneczki, niech one się nam poukładają. No i weźmy skrzyneczki te po dziesięć jedenaście złotych. Weźmy sobie tak, tą taktykę już niejednokrotnie się po prostu realizowało. O kurde, czekajcie, to sobie zniżymy nasze standardy troszeczkę. Okej, będzie kaktusik. Dobra, spina się to. No i tutaj bez, słuchajcie, zbędnej zabawy wjeżdżamy w czteroosobową bitwę. Yy, więc no osiemdziesiąt osiem groszy, diamencików troszeczkę, ale mało. Yy, ale do tego te daily case jeszcze mamy, więc może jeszcze jedna bitwa by tutaj z tego wszystkiego wynikła. Okej, nie ma chętnych na naszą bitwę, chyba nie podoba się tutaj graczom, więc po prostu zaczynamy. Fajnie, fajnie, tylko oby lepiej od Daka, zobaczymy czy lepiej od Daka. Oby tak i chyba nie, niestety chyba to nie jest lepiej od Daka, ale dobra, różnica nie jest wielka. To jest naprawdę nie jest wielka różnica, mogło być gorzej. Mm, nie przeganiamy go niestety, chociaż jest dziewięć skrzyneczek, więc spokojnie widzowie, posiedzimy, popatrzymy. W aktualnym momencie nawet go przeganiamy, więc się udaje. Nie wyjść tutaj na prowadzenie, chyba teraz on wyj... Nie, dobra, nie wyszedł, ale mało bardzo mu brakuje. Mm, tu już widać, że to będzie dobra bitwa. Tu już będzie widać, że to naprawdę będzie dobra bitwa. E, tylko trzeba ją po prostu zwyciężyć. Tak naprawdę depcze nam po piętach i to bardzo, bardzo mocno.
Eee, czy teraz wychodzi na prowadzenie? Niestety tak, ale mamy jeszcze tego Weirdnessa, który może coś jeszcze namiesza, czy jednak nie? Niestety nie i tak jak mówiłem, to była naprawdę dobra bitwa. To była naprawdę dobra bitwa, a my szansę na koskę dzisiaj będziemy jeszcze mieli, używając daily case'ów, które są naprawdę przepotężne, szczególnie ten za siedemdziesiąty trzeci poziom. W ostatnim odcinku w ogóle biłem siedemdziesiąty czwarty. No i jestem czwóra, więc zobaczcie, że budżecik na kolejną bitwę również się robi. Eee, tylko, kurde, może na trzy osoby? Na trzy osoby, kurde, te czteroosobowe są naprawdę ciężkie, żeby to zwyciężyć. No i psuje nam to trochę odcinki, więc raczej w sumie pójdę w trzy. Pójdę sobie w trzy, nie będziemy już przesadzać, że cały czas będziemy szli w te cztery osoby. Z trójeczek też jak najbardziej można spoko skiny zdobyć, więc mamy, słuchajcie, a jeszcze evencik dodatkowo, więc te siedemdziesiąt tak no spokojnie po prostu sobie będzie. E, idziemy sobie event, e, dajemy sobie mediumki dwie, nie no jak najbardziej, jak najbardziej to powinno po prostu być. E, siedzi jedna mediumka, kolejna mediumka, no i, i, i mamy siedemdziesiąt jeden. No i to będzie tak jak mówiłem, to będzie case batelek, e, case batelek e, trzyosobowy. Mm, zobaczymy, co CaseHug nam zaproponuje na tego case batelka. E, czy ta propozycja mi odpowiada? Może być, może być, wam powiem. pięćdziesiąt cztery złote koszt bitwy. My mamy siedemdziesiąt pięć, więc dodamy sobie plus jeden. Tutaj dodamy sobie plus jeden i zostaje nam siedem, sześć, coś tam. Tutaj, dobra, hydra może się zmieści, czy nie? siedemdziesiąt cztery, osiemdziesiąt, tak, zmieści się jak najbardziej, ok? I tak jak mówiłem, tutaj pójdziemy sobie właśnie w trzech graczy, już nie w czterech. Nie, trochę mam dosyć w sumie tych czteroosobowych bitew, nie idą mi ostatnio, więc nastawię się z powrotem na trójki, przy nich szło mi zdecydowanie lepiej po prostu. Mm, Ebinek bez szału na starcik leci, tutaj kolejny Ebinek również bez szału. Miło prowadzenia, no i mamy pierwszego Jokerka w tej bitwie. Yy, dobra, na spokojnie, bardzo, bardzo... O, dobra, jest, jest koronka, jest koronka. Nie, oczko, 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 no i nie ma oczka, nie ma oczka, kurde, oczko było mocniejsze. Czekajcie, oczko, no właśnie. Nie, chodziło o te pojedyncze. Mm, tracimy prowadzenie, przez to, że on w sumie trafi dokładnie to samo, co ja. Eee, dobra, teraz ja, no bijemy się, tak raz jeden, raz drugi wychodzi na prowadzenie, bo są bardzo minimalne różnice, więc dowolnie lepszy skin daje tak naprawdę prowadzenie, zobaczcie, z jednego na drugiego to skacze, chociaż znamy przypadki, gdzie taki ziomeczek właśnie jak Force na środku potrafi na koniec zaskoczyć wszystkich, ale ja zaskakuję, co oznacza, słuchajcie, zwycięstwo. Nie, to oznacza tylko jedno właśnie, zwycięstwo z M cztery, Super M cztery. No i co, elegancko, elegancko, będzie z tego kolejna fajna, myślę, że bitewka, e, również trzyosobowa. Dawaj mi CaseHug swoje propozycje. E, Toxic Alien Duel Nitro, Farm Knives bym wyrzucił stąd, nie chcę Farm Knivesa. Tego też nie chcę. Tkacz Pepe, Nitro, no te skrzyneczki akurat mogą być. Sobie akurat je przetestujemy, więc sto siedemdziesiąt trzy, okej. Mm, pójdziemy, pójdziemy, czekajcie, sto siedemdziesiąt trzy zero zero, brakuje czterdzieści groszy. Na evencie bierzemy loła. Czy wystarczy jeden? Tak jest, równiutko. Dobra, patrzcie, bitwa przeznaczenia równiutko jest. Trzech graczy, zaznaczamy sobie. No i zaczynamy kolejną bitwę w drodze do koski. Mówiłem wam, ile ta nowa skrzyneczka z kosą kosztuje, czy nie? Mm, kosztuje osiemset czterdzieści, coś tam osiemset z jakimś kawałkiem, chyba osiemset czterdzieści. Eee, super traf, ale ja pierdzielę, jaki dobry traf udało się. Zobaczcie, to nie był rzadki przedmiot, ale to, to totalna granica, no nie? Między rzadkim przedmiotem a monetami to pewnie jest najmocniejszy możliwy skin, który są monety, a nie właśnie rzadki. Mm, dawaj, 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 dawaj Nitro, pokaż się. Widziałeś, co Toxic Alien zrobił. Naprawdę mega kozacką robotę, więc wypadałoby, żebyś ty też się pokazał z dobrej strony. No i ostatnie szanse, Cortexik tutaj i, i, i słuchajcie, kolejne zwycięstwo, więc prawie połowa drogi, prawie połowa drogi do kosy jest za nami, więc jednak udało się odrodzić. Udało się odrodzić, co my tutaj mamy? Kinguin V dwa, spoko, może być. Ten Cobblestone bardzo często się pojawia na tych bitwach, ale wyszedł dobrze. Mm, ta też może być, przywieszka raczej nie, to też raczej nie, kałaszek może być, Dodge Knife'a też nie chcę, więc te pięć skrzyneczek byśmy rzucili, to też będzie trójeczka, więc idziemy cały czas metodą trójeczkowych bitew, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, trzysta czterdzieści dwa, czyli jak weźmiemy sobie Kinguina, no to przybraknie nam, czyli bierzemy sobie Aliena, no i stać nas na taką bitwę również trzy osoby i tutaj, widzowie, idziemy po kostkę. Idziemy już bezpośrednio, znaczy bez, możemy iść, bo jest taka szansa, bo to też nie jest tak, że yy, to nie jest też takie łatwe. Zwyciężając taką bitwę, zrobić skrzynię z kosą nie jest takie łatwe, ale to już ta jest pierwsza taka bitwa, gdzie jak najbardziej jest to już realne i są spore szanse po prostu. Nightwish na starcik, więc Jorgo poszedł mocno. Może teraz, kurde, na tej skrzyni, tej, e, jak ona jest, Demolition, tutaj wjechać z rzadkim przedmiotem, no to może być moc. Toxic Alien ponownie może dla mnie będzie łaskawy, czy nie do końca? No na pewno lepiej niż dla Pokera, no ale żeby Jorgo przegonić, no to jednak trzeba coś trafić fajniejszego. E, teraz będziemy mieli szansę przy okazji właśnie tych cobblestone'ów, bo tutaj szansa na każdego skina jest dokładnie taka sama. No i poker zaskakuje niestety wszystkich, jak widzicie. I czym on nas tutaj zaskoczy? Zielony laminat i poker obejmuje prowadzenie. Może teraz ja... Tak jest ja, ale kur... jestem ja, ale czemu poker musiał ponownie trafić? No i to nam...
Przez to, że poker trafił w tym samym momencie co ja, nie zepsuł totalnie wszystko tak naprawdę, chyba że ten Kinguin jeszcze by rzucił. Dawaj, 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 dawaj. No i wszystko przez pokera, słuchajcie, to jest dosłownie wszystko przez pokera. Tutaj do koski już naprawdę bardzo, bardzo niewiele by brakowało. No ale zepsuł wszystko poker, no wszystko zepsuł poker po prostu. Po co mu była ta jeszcze jedna korona, no nie? Mógł sobie odpuścić tą koronkę i byśmy sobie zwyciężyli, było pięknie, ślicznie, ładnie, a niestety tak do końca po prostu nie poszło. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.